Siemanko. No dzisiaj jedziemy na podnęcić rybki. Ciśnienie fajne, 1005 hektopaskali. Także jedziemy sobie wspomóc skuteczność i miejmy nadzieję, że rybki będą współpracować. Fajnie wypadało się, woda się dotleniła, także powinno być lepiej. Także co? Jutro rano startujemy i zobaczymy, jak będzie z rybkami. Jeszcze wam pokażę, jak karmię, gdzie karmię. O, zaraz będę na miejscówce. Także pozdrawiam, cześć. No, jesteśmy już na miejscu. Tu mamy takiego fajny, powalony modrzew. O, tutaj właśnie będę chciał ulokować swoje zestawy. A wywoził będę o, z tego miejsca właśnie, z tej plaży. Tak będziemy łowić jutro. Zobaczymy. No zanęta to kulki proteinowe pokruszone i orzech tygrysi z konopią. Taki pół wiaderka pójdzie na zestaw. Dobra. Do zobaczenia jutro w takim razie. Już widać rybkę w łowisku. Drobnica się kręci. No zobaczymy, czy coś grubszego wejdzie. Że mamy podsypane. Zobaczymy, co z tego będzie. Jedną mamy tak za grążelami po prawej stronie. Tu będzie druga w liściach. Także zobaczymy jutro. Jak się ma. Właśnie wracam z nęcenia. No trochę się zmęczyłem, ale to nic. Podsypane. A jutro zobaczymy, czy coś pojedzie, czy nie. Pogoda jest idealna. Ciśnienie również. Powinno być ok. Aczkolwiek to jest tylko ryba. Także zobaczymy jutro. Także do zobaczenia.
Śledźcie kanał. Jeżeli film się nie ukaże, to znaczy, że ryb nie było. Jeżeli się ukaże, to znaczy, że ryby były. Pozdro.
Siemanko, więc wędki wywiezione. Dzisiaj łowimy pod modrzewiem. Zanęcone dzień wcześniej. Jedna przynęta to kulka rak na Ronirigu, a druga to Squid plus Fruit Ace, to jest kulka owocowa na haczyku longshanku, na blowback rigu. Nic. Idziemy jeść śniadanie, czekamy, co się wydarzy, czy coś obudzi. Pogoda, jak widać, zmienna, ale miejmy nadzieję, że połowimy. Do zobaczenia, jeżeli będzie rybka, to będziemy się widzieli. Do później. No i mamy rybkę. Powódka. Ma nic dużego, ale coś tam jest. Co za rybka. Leszcz. Taki zwój nas obudził. Co do wody. Nie ma co go tam męczyć.
No właśnie, jesteśmy po spince ryby. Wywiozłem jeszcze raz zestawy. No i czekamy. Widać, że ryba aktywna, bo i leszcz brał, i karp wziął. Także ryba się rusza już chyba po tarle. Nic, czekać, wywiezione. Będziemy walczyć dalej. Do zobaczenia. Siemanko, no dzisiaj bez ryby. Po tej spince już nic się nie wydarzyło. Także co, jutro sypię i pojutrze znowu następna zasiadka. Także jak będą ryby, będzie film. Nie zawsze się łowi, trudno. Pozdrawiam, hej. Siemano, dzisiaj środa. Jadę podkarmić drugi raz. No i zobaczymy po ostatniej spince i jednym leszczu, czy jutro będzie lepiej. Pogoda się trochę ustabilizowała, bo wcześniej to raz słońce, raz deszcz. Ciśnienie niby równe, ale nie wiem, ryba nie chciała coś brać. Zobaczymy jak teraz. No zanęta ta sama, ten sam zestaw. To jest konopia, orzech tygrysi, pelet i pokruszone kulki. No dzisiaj damy troszkę może grubiej niż ostatnio. Może te ryby wyjadły i po prostu nic nie zostało dla tych większych karpi. Dlatego tylko jeden może się zakręcił. A może po prostu taki słaby dzień był. Nie wiadomo. Zobaczymy. No zaraz się widzimy na miejscówce. Pozdrawiam. Jesteśmy już na miejscówce. No taka zanęta na jutro. Konopia, pelet i orzech. Siemano. Dzisiaj nie byłem na rybach. Normalnie deszcz napierdzielał cały czas, niemiłosiernie. No i nie szło się zebrać, po prostu ulewa za ulewą. Więc stwierdziłem, że odpuszczę. Dzisiaj podkarmię jeszcze raz. Ten sam zestaw, orzech tygrysi, pelet konopia, do tego zalewajka.
O, taka o. Z Tandem Bitesa. Bardzo fajna. Polecam. Do zalania ziaren. No i do tego sypnąć zanętą tylko. No i co? Nie wiem, czy pokazywać wam jeszcze materiał z nęcenia, bo to będzie to samo miejsce, te same zanęty, czas praktycznie też ten sam, także chyba nie będę wam pokazywał. No i jeżeli, mówię to drugi raz z rzędu, materiał się ukaże, znaczy, że jestem na rybach. Także widzicie, ile człowiek trudu musi włożyć, żeby jechać na ryby i nagrać coś dla was. Także co mogę więcej powiedzieć? Jak będziecie oglądać, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. O, widzicie, ile to poświęcenia, a każda łapka w górę, każda subskrypcja, każdy jakiś pozytywny komentarz, chociaż negatywne też są mile widziane, bo wiem, co mam poprawić, co źle robię, bo wiadomo, człowiek dopiero się uczy. To jest mój pierwszy sezon nagrywania. Jestem amatorem, nie wstydzę się tego powiedzieć. No i co? Także wspierajcie mnie. Możecie też się śmiać, bo na pewno niektórzy się śmieją. No ale takie jest życie. Jednym to pasuje, drugim nie. Pozdrawiam. Do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że z rybkami. Cześć. O, to jest moja miejscówka. Tu idzie takie zwalone drzewo do wody. I tutaj przy tym zwalonym drzewie będziemy próbować. No miejsce książkowe, tak? Tu będziemy próbować złapać rybkę przy tych krzaczkach.
Zobaczymy, czy jest.
Jest?
No już jednego dzisiaj straciłem.
Tak?
Aha.
Ale jest teraz? Jest?
Jest, jest.
No to fajnie. To coś zaczęło, bo nie było, nie brało. A gdzie tam na końcu, z tamtej strony?
Mhm.
Tak, no bo tak się łapie. Ja tu zawsze to przyłowy mam, przyłowy na te karpie. Przychodzę czasami tutaj, to na spławik, no bo tak łapię te drobnice.
Ale co, na spławik?
To największego z przyłowów, to miałem karpia największego 10 kg 40 i wyjąłem go.
No. A jaki zestaw?
To co tu, znaczy
I mamy rybkę w końcu. Udało się, jedna spinka, jedna ryba. Nowa życiówka, 13 kg. Kolejna życióweczka, 13 kg. Taki piękny karpik dzisiaj. Nowa życiowa. To wypuścimy rybkę. Jeszcze raz. Piękny świniaczek. Piękny. Wypuścimy rybkę. Piękny karpik. Do wody. Puścimy rybkę. No.
Pięknie się pożegnała. Siemanko. No, powoli pakujemy się, kończymy właśnie zasiadkę. Dwa brania, jedno wykorzystane, ryba 13 200. Druga ugrzęzła w drzewach, więc no trudno się mówi. Nie zawsze się rybkę wyholuje. Jeden zestaw miałem na słodko, drugi miałem raczka, kuleczka rakowa. O, podbita też raczkiem. A drugi miałem zestaw na słodko, ale bez rezultatu. No nic. Weekend spędzić trochę czasu z rodziną. I w następnym tygodniu myślę jakąś nockę zrobić. I coś nagramy dla was, jeżeli rybki na to pozwolą. Bo do tego nagrania przymierzałem się parę dni. To pogoda popsuła plany, to ryby nie brały i ciężko było jakiś materiał złożyć. Ale ostatecznie się udało. Nic, chciałbym pozdrowić z tego miejsca Grześka. Grzesiek, nie daj się tam. Walcz do końca, już niedużo ci zostało. No i swoją narzeczoną Ewelinę. Oglądajcie, komentujcie, lajkujcie, krytykujcie. Do następnego. Cześć.